Wyobraź sobie, że masz przed sobą jakiś cel. Może chcesz wprowadzić do życia tą jedną zmianę, której tak bardzo pragniesz. Może chcesz w końcu pozbyć się blokujących cię przekonań albo zbudować pewność siebie. Co możemy zrobić, gdy dochodzimy do ściany i nie jesteśmy w stanie podziałać na własną rękę? Dzisiaj właśnie będzie o tym i ten odcinek zawiera autopromocję mojej osoby. Hejka, nazywam się Paulina Maciboch i słuchasz właśnie sto trzydziestego ósmego odcinka podcastu W zgodzie ze sobą. W rozmowach solo oraz z zaproszonymi gośćmi mówię o życiu w zgodzie ze sobą, działaniu ze spokojem, z satysfakcją, a jednocześnie o osiąganiu fajnych rzeczy, które są dla nas ważne. Jeśli słuchasz tego odcinka podcastu w Spotify, to będę bardzo wdzięczna za ocenę w formie wybranej liczby gwiazdek. Jeśli jesteś na iTunes, możesz ocenić ten podcast również w formie wybranej liczby gwiazdek oraz napisać kilka słów o podcaście. A jeśli jesteś na YouTube, to będę wdzięczna za łapkę w górę pod tym filmem, kliknięcie guzika subskrybuj oraz komentarz pod tym filmem. Taka forma informacji zwrotnej jest dla mnie bezcenna i jest dla mnie formą docenienia mojego zaangażowania w ten podcast, więc bardzo dziękuję. Na początek polecam książkę. Wyjątkowo <laughs> nie będzie to książka poradnikowa, rozwojowa, ani taka self-helpowa, bo to jest, uwaga, uwaga, powieść. Właściwie taka powieść na pograniczu fantastyki i dystopii, czyli takiej wymyślonej wizji przyszłości, chociaż nie do końca jest taka wymyślona, bo mowa o książce Fahrenheit czterysta pięćdziesiąt jeden, napisana przez Raya Bradbury. I ta książka bardzo do mnie mocno przemówiła, dlatego że traktuje o świecie, w którym książki są zakazane. Dla mnie ta wizja jest, trochę jest dla mnie niemożliwa do ogarnięcia, a trochę mam takie odczucie, że przecież kurczę, kilkadziesiąt lat temu żyliśmy, a właściwie nie ja żyłam i nie, pewnie nie ty, słuchaczu, słuchaczko, <laughs> ale wcześniejsze pokolenia żyły w kraju, w którym niektóre książki były zakazane. I nie doświadczyliśmy tego na własnej skórze, więc ciężko jest nam sobie to tak naprawdę wyobrazić i się w tym tak osadzić. Natomiast właśnie książka Raya Bradbury pokazuje taki dystopijny, przyszły <laughs> świat, który moim zdaniem niestety może być możliwy. Tym bardziej ta wizja jest przerażająca. Nie chcę zdradzać i robić za dużo spoilerów, natomiast to, co w tej książce chyba jest takie naj, najcenniejsze, no to oczywiście świat, w którym książki są zakazane, to jest pewnego rodzaju tło bardzo, bardzo interesujące, ale centralnym punktem tej książki jest podróż bohatera od osoby, która nienawidzi książek, która odpowiada za to, żeby te książki znikały ze świata, do innego miejsca. <laughs> Nie będę tutaj spoilerować oczywiście, ale same przemyślenia tego bohatera, który przez tą książkę podróżuje i zmienia się, są tak fascynujące, że naprawdę warto, warto, warto. I <laughs> w ogóle ta książka jest o procesie zmiany bohatera, a dzisiejszy odcinek też jest o procesie zmiany.
Dopiero sobie zdałam z tego sprawę, jak połączyłam te dwa elementy układanki, czyli polecaną książkę i ten dzisiejszy temat. I ja do nagrania tego tematu zbierałam się bardzo, bardzo długo, bo temat, o którym dzisiaj powiem, ma złą sławę w internecie. Prawie tak złą sławę jak mistyczna strefa komfortu. <laughs> Jest bardzo obśmiany. Istnieje nawet ogromny fanpage na Facebooku, chyba już nie tak popularny jak jeszcze piętnaście lat temu, który się nazywa Zdelegalizować coaching i rozwój osobisty. No i właśnie dzisiaj jest o coachingu. O coachingu, który nie jest jak takie właśnie popularne myślenie w internecie się do tego odnosi. To nie jest, to nie są jakieś nadmuchane hasła pseudomotywacyjne, to nie są krzyczący ludzie ze sceny, którzy mówią nam, że możemy wszystko, jak tylko sobie to zwizualizujemy i że nie mamy ograniczeń, że sky is the limit. No właśnie coaching totalnie, totalnie, totalnie tym nie jest, bo coaching bierze właśnie pod uwagę to, że jesteśmy ludźmi, że popełniamy błędy, że mamy masę ograniczeń, że to wcale nie jest tak, że możemy wszystko, nie możemy wszystkiego, a bardzo często tym naszym ograniczeniem przed osiągnięciem różnych rzeczy są przekonania w naszej głowie, których też nie można zmienić jak za dotknięciem magicznej różdżki w ciągu jednego dnia albo w ciągu jednego szkolenia. I to jest zupełnie w porządku. Dobrze jest to zrozumieć, że to jest totalnie, totalnie w porządku, ale z jednoczesną świadomością, że rozwój to jest nieodłączny element życia. I jeśli tego podcastu w ogóle słuchasz, no to zakładam, że rozwój jest pewną wartością w twoim życiu. Przekraczanie granic, które do tej pory były dla ciebie na przykład niekomfortowe, uczenie się nowych rzeczy, robienie czegoś po raz pierwszy, korzystanie też ze wsparcia innych osób, na przykład tak jak korzystasz z mojego wsparcia słuchając tego podcastu. I ja właśnie dzisiaj chcę powiedzieć troszkę o tym wsparciu, o tej pomocy. O tym, że kiedy dochodzimy do ściany, kiedy nie wiemy, jaki może kolejny krok postawić, albo nie wiemy, w którym kierunku chcemy ten krok postawić, no to w takich momentach warto korzystać z pomocy innych. Tak samo, kiedy na przykład nie radzimy sobie z emocjami, nie radzimy sobie z naszą psychiką, z naszą głową, nie radzimy sobie na przykład z przeszłością, no to w takich momentach warto sięgać po pomoc terapeutów, psychoterapeutów, psychologów, ekspertów od zdrowia psychicznego. A kiedy potrzebujemy pomocy z tym, żeby zadbać o naszą przyszłość, żeby znaleźć pomysł na siebie, żeby założyć własną firmę chociażby, czy zacząć budować markę osobistą, no generalnie zrobić coś, wprowadzić w życie jakąś konkretną zmianę, która zaprocentuje nam w przyszłości, w takich momentach warto sięgnąć po pomoc coacha albo coachki. Coachka to oczywiście jest feminatyw od słowa coach i ja siebie sama nazywam coachką, więc pewnie będę się tym słowem też posługiwać w czasie tego odcinka. I to nie jest tak, że coach zrobi za nas po prostu całą robotę świata i że wszystko za nas zrobi i że po, po kilku sesjach z coachem będziemy mieć gotową receptę na życie, bo to w ogóle, w ogóle, w ogóle nie o to chodzi. Coaching jest dlatego tak, tak świetnym narzędziem rozwojowym, No bo ten proces coachingu uznaje, że wszystkie odpowiedzi już są w tej osobie, która jest coachowana, czyli w tobie, w, w kliencie, w podopiecznym. I zasoby, cechy osobowości, umiejętności, kompetencje, to wszystko jest, nawet wytrwałość, to wszystko jest, już jest w tobie, w tej osobie, ale one po prostu czasem potrzebują być wydobyte na światło dzienne. I właśnie w takich przypadkach cała na biało wchodzę ja, <laughs> ja oraz inni coachowie oraz inne coachki, poprzez na przykład zadawanie konkretnych pytań, takich pogłębiających, otwierających, proponowanie konkretnych narzędzi, które pomagają dotrzeć do sedna na przykład problemu, czy nawet poprzez burzę mózgów, albo poprzez zmianę postrzegania klienta, czy zaproponowanie nowej perspektywy, która może w ogóle totalnie zmienić optykę tego, co, co jest w sytuacji, no to właśnie za pomocą takich różnych, takiej skrzynki z narzędziami, coach czy coachka, ja jestem w stanie pomóc znaleźć rozwiązanie, które może nawet jest tak, że lata nam po głowie już od lat, <laughs> ale jakoś nie potrafimy go złapać, nie potrafimy go złapać, nie potrafimy przyjrzeć się temu rozwiązaniu i nie potrafimy go wdrożyć w życie. I jedna z moich klientek, <laughs> z moich coachi, Paulina, określiła proces coachingowy jako podróż łodzią. I ja uważam, że to w ogóle jest cudowna metafora. Nie będę spoilerowała, więc posłuchaj proszę, jak Paulina opisuje właśnie proces coachingowy jako podróż łodzią.
Ty dajesz łódź, ty stawiasz żagle, ty w te żagle dmuchasz, ale w którą stronę ja popłynę, zależy tylko i wyłącznie ode mnie. Czuję po prostu to zdanie w tym kontekście coachingu z tobą.
No właśnie, coach, coachka, moja rola w tym, w tym procesie nie jest od tego, żeby mówić, jak żyć, tylko żeby właśnie dać narzędzia, które pozwalają po prostu osiągnąć to, co, to, co chcesz osiągnąć. I nieważne, czy to jest znalezienie pomysłu na biznes, czy to jest wydobycie swoich mocnych stron i wartości, czy to jest znalezienie pomysłu na siebie, czy zbudowanie pewności siebie, czy nawet założenie podcastu, bo w takich procesach też pomagałam. Jeśli jesteś w takim miejscu, że może już nad sobą pracujesz, rozwijasz siebie, może robisz już coś w stronę tej konkretnej zmiany, ale może masz jakąś ścianę, może po prostu nie wiesz, co dalej, no to obecność osoby, która, która chce zrozumieć twój problem, która chce go przegadać, która może zaoferować inną perspektywę, która może pomóc tobie spojrzeć na twój problem, twoje rozwiązanie, na twoją sytuację z innej perspektywy, to jest w ogóle bardzo bezcenne. I jeśli jeszcze taki proces rozwojowy możesz przejść w takiej bezpiecznej przestrzeni, w której nikt cię nie ocenia, w której dostajesz wsparcie, uśmiech, dużo energii, takie, taką zachętę do działania, no to naprawdę o wiele łatwiej jest ruszyć faktycznie ze zmianą, z jakimś działaniem.
Bo nic tak nie motywuje jak podróż do jakiegoś celu, powiedzmy, no ramię w ramię z osobą, która, z którą mamy pewnego rodzaju taki vibe i takie połączenie i z którą się dobrze czujemy. I ja czasem słyszę, że coaching to jest jakieś pierdololo, <laughs> jakieś zdzieranie pieniędzy i mówienie ludziom, jak mają żyć i że mogą wszystko. No niestety ja nie jestem w stanie przekonać każdej jednej osoby z internetu, że ta definicja to jest właśnie zaprzeczenie coachingu i procesu rozwojowego, bo w coachingu ja jako coachka towarzyszę w procesie zmiany. Daję narzędzia, które pozwalają moim podopiecznym dojść do pewnych wniosków, ale te narzędzia nie mówią im, jak mają żyć. No poza tym, umówmy się, ja bardzo często mówię, jak silnie działa takie poczucie zobowiązania się przed kimś do czegoś. Ja sama pamiętam, że ponad prawie, prawie trzy lata temu zobowiązałam się na Instagramie, że będę prowadziła podcast przed, przez rok i wypuszczała odcinek co tydzień. No i to publiczne zobowiązanie zadziałało i ja faktycznie przez rok wypuszczałam te odcinki podcastu. No i w czasie coachingu ta siła zobowiązania jest właśnie przed coachem, przed coachką. Jeśli w takim procesie rozwojowym dostajesz zadanie domowe, czy jakieś pytanie do przemyślenia, czy ym, zadanie poobserwowania siebie, no to czujesz takie wewnętrzne zobowiązanie do zrobienia tego wszystkiego. No bo w końcu na kolejnej sesji no będziecie poruszać te tematy i o nich rozmawiać. I ta siła zobowiązania często jest silniejsza niż chęć bezmyślnego scrollowania internetu, czy oglądania czegoś bardzo słabego na Netflixie, czy po prostu jest silniejsza niż prokrastynacja. I posłuchaj, co Paulina, moja podopieczna, mówi właśnie o tej sile zobowiązania przed coachem.
No bo gdyby też nie coaching, no to no, raz zrobisz, raz nie zrobisz i o, a dobra, tam jutro. No ale wiadomo, że jak coaching mamy, no to poobserwować siebie trzeba, żeby jakieś wnioski wyciągnąć.
No i w końcu dojście do swojego potencjału, rozwinięcie skrzydeł zależy tylko i wyłącznie od ciebie. I mówiłam o tym w odcinku sprzed tygodnia, mówiłam o tym w odcinku sprzed ponad miesiąca, że w pewnym momencie życia musimy po prostu wziąć odpowiedzialność za to, co chcemy osiągnąć, gdzie chcemy dojść, jaką zmianę chcemy w życie wprowadzić. Dlatego ja pracuję tylko z osobami, które są gotowe zacząć działać. Ja w czasie coachingu nie przekonuję nikogo do tego, że w ogóle warto brać odpowiedzialność za swoje życie. <laughs> Więc jeśli czujesz, że jesteś osobą, która jest nastawiona na działanie, no to coaching na pewno dla ciebie jest. A dla kogo coaching jest według mojej podopiecznej? Tutaj pozwolę Paulinie znowu zabrać głos.
Osobom nastawionym na działanie, myślę, że warto zaznaczyć, że dajesz drogowskazy, pokazujesz, w którą stronę może mogę iść, dajesz różne zadania, żeby sobie uświadomić parę rzeczy, ale to ode mnie zależy, czy pójdę w tą stronę i jak szybko jakby zacznę iść tą ścieżką. Jeżeli ktoś ma jakiś problem konkretny i na przykład nie ma odpowiednich narzędzi, nie wie, za co się zabrać, albo ma narzędzia, albo, ale potrzebuje wsparcia, Takiej osoby, która zrozumie i która nie oceni, która wysłucha i pomoże.
Natomiast chciałabym też powiedzieć i rzucić trochę światło na to, jaka jest różnica między coachingiem, między psychoterapią, między mentoringiem, bo takie wiadomości czasem na priv też dostaję. Bardzo w ogóle fajnym źródłem opisującym różnego typu procesy rozwojowo-terapeutyczne jest książka Rafała Żaka, która nazywa się Rozwój osobisty, instrukcja obsługi. I tam jest dokładnie opisane, czego się możemy spodziewać po szkoleniu, czego się możemy spodziewać po treningu, czego po coachingu, a czego po psychoterapii, czego po mentoringu. I żeby rzucić na to trochę światła, no to coach pomaga z przyszłością, z pewnym celem, który jego klient chce osiągnąć, z rozwiązaniem problemu, ze znalezieniem jakiejś ścieżki w życiu, a także często właśnie ze zbudowaniem pewności siebie, asertywności albo pokonaniem przekonań, które jakoś negatywnie wpływają na życie. Ale trzeba pamiętać, że coaching to nie jest psychoterapia, więc jeśli doświadczasz zalewu emocji, nadmiaru emocji, jeśli te emocje cię przerastają, powodują, że jest ci bardzo trudno, jeśli prześladuje cię i dręczy też pewnego rodzaju przeszłość, jeśli ruminujesz, to znaczy zamartwiasz się, rozpamiętujesz to, co się wydarzyło, no to bardzo możliwe, że takim rekomendowanym krokiem dla ciebie będzie psychoterapia, pójście do psychologa, do terapeuty, do specjalisty od zdrowia psychicznego. Natomiast mentoring, czym w ogóle jest mentoring? Mentoring to jest taka specjalna opcja pomocy rozwojowej, w której mentor albo mentorka, czyli w, w tym przypadku, o którym mówię, to, to ja, ja byłabym taką osobą, jest osobą, która ma większe doświadczenie w jakimś konkretnym obszarze i dzieli się właśnie tym swoim doświadczeniem, dzieli się pomocą, dzieli się wsparciem, dzieli się swoją wiedzą z osobą, która jest na początku podobnej drogi, którą już mentor przeszedł. Dlatego ja jestem w stanie taki mentoring poprowadzić na przykład, jeśli chcesz założyć podcast, albo jeśli chcesz zacząć budować markę osobistą w internecie, albo opuścić etat i się do tego jakoś przygotować, albo zbudować pewność siebie, co ciekawe, bo moja droga w obszarze pewności siebie była bardzo ubogacająca, ale też pełna błędów, potknięć, których no, po prostu można też uniknąć. I właśnie taki proces rozwojowy, hybrydowy, czyli połączenie coachingu oraz mentoringu przeprowadziłam z Danielem, który już teraz prowadzi swój podcast, swój własny podcast, który nazywa się Chwila z samorozwojem, więc też polecam bardzo serdecznie sobie wyszukać w lupce w Spotify i posłuchać. I Daniel nagrał właśnie kilka słów o tym, jak ten nasz wspólny proces wyglądał.
Nazywam się Daniel Kretkiewicz i jestem świeżo upieczonym podcasterem. Współpracę z Pauliną rozpocząłem jesienią ubiegłego roku, kiedy już od kilku miesięcy pracowałem nad wypuszczeniem swojego własnego podcastu. Pamiętam, że znajdowałem się wtedy w takim punkcie swojego życia, w którym doszedłem do ściany i żadnymi znanymi mi na tamten czas metodami nie potrafiłem pójść dalej. Mimo posiadanej wiedzy, jak mi się wtedy wydawało wystarczającej, nie potrafiłem samodzielnie wykonać kolejnego kroku.
I wtedy z pomocą przyszła mi właśnie Paulina, a dokładniej mówiąc kilka wspólnych sesji coachingowych, które razem odbyliśmy. Pomogły mi one pozbyć się tych wszystkich blokad, które skutecznie opóźniały start mojego podcastu. Pamiętam też, że brak wiary w siebie i obawa, co ludzie powiedzą, z każdym naszym spotkaniem traciły na swojej sile. Na moje życzenie Paulina podeszła wtedy do mojego problemu bardzo elastycznie, a nawet powiedziałbym hybrydowo, łącząc coaching z mentoringiem. No i na efekty nie trzeba było długo czekać. Trzy miesiące później, po zaledwie sześciu naszych spotkaniach, ukazał się mój pierwszy odcinek. Dzisiaj, dwa miesiące od jego premiery, pracuję już nad dziesiątym. Pieniądze zainwestowane w coaching z Pauliną uważam za bardzo dobrą inwestycję w siebie. Dzisiaj wyraźnie widzę, że ta nasza współpraca procentuje. Żałuję tylko, że tak późno postanowiłem skorzystać z coachingu. Naprawdę szczerze polecam współpracę z Pauliną, którą dzisiaj nazywam matką chrzestną mojego podcastu.
Ach, bycie matką chrzestną podcastu Daniela to jest bardzo miła rola. <laughs> Lubię być matką chrzestną. Natomiast na sam koniec posłuchaj proszę jeszcze, co ma do powiedzenia Paulina, moja podopieczna, o coachingu ze mną.
Jesteś na tyle otwarta, szczera, cierpliwa, skupiona też na tym całym procesie, nieoceniająca, że ja się czułam bezpiecznie i mogłam się też przy tobie otworzyć, więc dlatego polecam bardzo, bo e, tak ogólnie rzecz biorąc, to jest tak jak ze wszystkim innym. Coachów jest pewnie pierdyliard, ale energia nie, nie z każdą osobą nam styknie. E, mi stykło, jestem bardzo zadowolona.
A jeśli ty jesteś może w takim miejscu, że doszłaś, doszedłeś do ściany z jakimś swoim celem albo wyzwaniem, które chcesz w życiu podjąć, jeśli szukasz wsparcia, pomocy osoby, z którą będziesz mogła zderzyć swoje myśli, swoją perspektywę, która pomoże ci dojść do sedna tego, czego pragniesz, co chcesz zmienić, jeśli chcesz we wspierającym, życzliwym towarzystwie znaleźć pomysł na siebie, zbudować pewność siebie, asertywność, wprowadzić w życie jakąś konkretną zmianę, a może po prostu chcesz poznać siebie, swoje mocne strony, wartości, swoje pragnienia, może swoją wizję życia, no to ja mam coś dla ciebie na sam koniec tego odcinka. Otóż otworzyłam kilka dni temu zapisy na bezpłatną trzydziestominutową sesję wstępną ze mną, w czasie której omówimy twój problem, twoje wyzwanie oraz to, co, czego w życiu się spodziewasz albo zmiany, którą chcesz wprowadzić, oraz sprawdzisz też, czy proces rozwojowy ze mną to jest w ogóle coś dla ciebie. Więc serdecznie zachęcam cię do zapisania się, do pojawienia się na sesji, no i do tego, żebyśmy po prostu pogadali albo pogadały. Link do zapisu na taką sesję znajdziesz w opisie tego odcinka.
A ja bardzo, bardzo dziękuję za wysłuchanie. Ten odcinek zawierał autopromocję mojej usługi, o której do tej pory za wiele nie mówiłam. Natomiast no, uważam, że czas to zmienić, bo widzę i wiem i słyszę od Was, że uwielbiacie konsultacje ze mną i takie spotkania na żywo i mam na to wiele dowodów <laughs> w postaci super opinii, więc chcę teraz pomóc jak największej liczbie osób no, żyć w zgodzie ze sobą, wprowadzić tą jedną zmianę w życie, czy po prostu no, odnaleźć siebie. I każda osoba, która się na tą bezpłatną sesję zapisze i faktycznie się na niej pojawi i wpadnie na tą sesję, dostanie ode mnie narzędzie, które, którego ja używam w moich procesach rozwojowych z moimi klientami, a narzędzie to będzie po prostu ułatwieniem przy podejmowaniu decyzji. Więc jeszcze raz link do zapisu na bezpłatną sesję wstępną znajdziesz w opisie tego odcinka i mam nadzieję, że do zobaczenia. A jeśli cenisz moją pracę i uważasz, że ten odcinek może się komuś przydać, to udostępnij go proszę w mediach społecznościowych, a jeśli mnie oznaczysz, to ja bardzo chętnie to oznaczenie zobaczę i Ci osobiście podziękuję. A dzięki takim udostępnieniom podcast może trafić do szerszego grona słuchaczy, więc jeszcze więcej osób może zacząć żyć w zgodzie ze sobą. Bardzo dziękuję za Twoją pomoc i do usłyszenia za tydzień.